S T S. Wspieramy polski sport.
Kuba, my często demonizujemy ten wyjazd, wasz wylot do Japonii, mówimy, że to rozbija całą dyspozycję, całą formę. No inni sportowcy, jak kierowcy Formuły jeden, często zmieniają strefy czasowe. Faktycznie to jest duży problem, czy to jest tutaj, no, więcej sobie dopowiadamy?
Znaczy, po pierwsze myślę, że wszyscy mają tak samo, więc y, e, to też tak naprawdę zależy od y, każdego zawodnika, od każdej osoby, jak na, na zareaguje na tą zmianę czasu, ale no tak jak powiedziałem, każdy ma tak samo i e, e, nie wiem, jeżeli to ma rozbić czyjąś formę, to myślę, że no, trzeba być przygotowany na to, że każdy ma tak samo i się tym po prostu no, nie, nie przejmować.
A jak ty zareagowałeś tutaj, bo przylecieliście dosyć późno?
Późno, ale na szczęście udało mi się przespać bardzo fajnie całą noc. Eee, także, także całkiem okej. Dzisiaj no, nie czuję się perfekcyjnie, bo e, wiadomo jak to jest, u nas jest dzień teraz. E, no ale myślę, że myślę, że i tak, i tak jest dobrze.
Okurayama mocno zasypana, zakopana, czy tutaj sobie poradzili Japończycy?
No na pewno sypie bardzo, do, bardzo mocno i to im nie ułatwia zadania, ale no ciężko jest przygotować skocznię w takich warunkach, ale myślę, że sobie poradzili.
Co do tej pory najbardziej zdziwiło cię tutaj podczas tego pobytu?
Nie wiem, <laughs> chyba, chyba nic tak do końca. No, standardowe zawody e, Pucharu Świata. Ludzi nie ma za wiele, na pewno nie tyle co w Zakopanem, e, także, także jest okej.
No właśnie, lepiej tak sobie odpocząć od, od mediów, od tysięcy fanów, czy, czy ta cisza tutaj, taki, taki lokalny folklor tutaj nie pomagają?
No to też wszystko zależy od podejścia. No. E, w Zakopanem wiadomo, są te zawody, tam e, jest chyba największa ilość kibiców w całym kalendarzu Pucharu Świata. E, tutaj pewnie jest ich najmniej, e, ale no, tutaj nie, nie trzeba też się, no, nie trzeba się stresować tym, że, że tutaj jest tyle dziennikarzy.
Na Instagramie pochwaliłeś się, że mogliście bardzo komfortowo podróżować tutaj do Japonii dzięki liniom lotniczym. Często macie takie okazje w klasie biznes latać, czy to była wyjątkowa okazja?
E, no tak, tutaj związek zadbał o to, że lecieliśmy tutaj biznesem do, do Japonii, także e, no, to jest na pewno na ekstra duży plus, bo jednak siedzenie w pozycji normalnej siedzącej przez, przez te dziesięć i pół godziny w samolocie, a to, że można sobie rozłożyć siedzenie i się tam kimnąć trochę, no to to jest na pewno, na pewno duże ułatwienie.
Dziękujemy, powodzenia jutro.
Dzięki.